Siemano, dzisiaj otwieramy mini puszkę z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia pięć. Cztery saszetki, trzy karty z limitowanej edycji. Żeby nie było tego mało otwierania saszetek, dodałem jeszcze trzy saszetki i będzie dzisiaj siedem saszetek do otworzenia. Yy, liczę na jakieś dobre, nowe limitki. Mam nadzieję, że tak będzie. Zobaczmy. Najpierw saszetki schowam. Gdzieś tam mamy puszkę, ładnie wygląda. Otwieramy. Oj. Oki. Dobrze. Najpierw weźmy te saszetki wszystkie. Wyjmijmy. Jeszcze jedna. I tutaj jeszcze trzy. Okej. Mamy limitki i pierwsza. Będzie pojedynek oczywiście z tych kart limitowanych. Pierwsza karta. Declan Rice. Nie miałem tej saszetki, nie, nie miałem tej <laughs> limitki. Dajemy sobie. Od tyłu. Aures. Aursnes z Benfiki. I Frenkie de Jong z Barcelony, no, powtórka. To jest powtórka, więc dla moich kolegów to będzie Frenkie de Jong do zdobycia. Ładna puszka ogólnie, naprawdę ładna. Ładna. No i co, musimy troszkę wyżej je dać. Ki. I tutaj będzie dogrywka jeszcze. Ostatnia saszetka jaka będzie. Dobrze. Otwieramy pierwszą saszetkę. Zobaczmy, co w niej trafimy. Fans favorite Federico Valverde. FIFA Club World Cup Saudi Arabia dwa tysiące dwadzieścia trzy Melo. Dominator Lewandowski. No i pięknie. Polak Rodak trafia się nam. Punkcik dla Barcelony.
Potem Ludwigson. I mamy punkt dla Arsenalu Zinchenko i z Liverpoolu Robertson. Yy, kolejna saszetka. Druga w tym odcinku. Fans Jimenez, Fluo, Theo Hernandez, Liverpool, Dominator Salah i bazóweczki Incape, yy, Sommer, Ibrahim Diaz. Czy tutaj nie było żadnego punkciku? Muszę sprawdzić, czy się nie pomyliłem. Yy, nic, yy, nic. Ale będzie fajny unboxing, dużo do albumu. Trochę już tak mamy. Nadal Benfiki nie ma. Każdy punkt po punkcie oprócz Benfiki. Kapitan Luuk de Jong i pięknie. Czy ja mam tą kolekcję? Chyba, chyba nie mam tej kolekcji Golden Legacy dwa tysiące szesnaście. Pięknie. Dominator Kylian Mbappé. Jeszcze raz z Realu Güler. I z Milanu Thiaw i Solari River Plate. River Plate. E, tutaj kolejna saszetka. Przedostatnia saszetka. I otwieramy. Co tu będzie? Fans Di Marco, Rising Star, Doak, Reinders, Meite, Tomori i Harry Kane. Nic tutaj nie było, prawda? Nic nie było. Przedostatnia saszetka. To się przedostatnia z zwykłych, ze zwykłego czasu jeszcze będzie saszetka dogrywająca. O! Dobra, fans Young Kwon Kim i pięknie Golden Baller Bukayo Saka. Nie miałem jeszcze karty Golden Baller akurat z Saki. Saki nie miałem, miałem tylko Wirtza. Manchester City, Manchester City FIFA Club World Cup Saudi Arabia dwa tysiące dwadzieścia trzy. Reinders, Roque, punkcik dla Barcelony i Florian y, Wirtz. Ostatnia dogrywająca saszetka. Zobaczmy.
O, będzie coś świecącego. Ja cię kręcę, ale szczęście. Dobra, fans favorite. Douglas Luiz, o ja. Invincible. Dwie rarki pod rząd Invincible. Wow. Titan Rudiger. Yy, Henrique. Tutaj taki piłkarz i Thuram. Wow. Niesamowite dwie rarki pod rząd w tym Bukayo Saka i Invincible. Jeszcze do tego Golden Legacy. Eee, jeśli chodzi o limitki, nie jest źle, tylko jedna powtórka, jest to Frenkie de Jong, ale kolejne Declan Rice i Aursnes. To naprawdę fajnie, no piękna sprawa, nie miałem. Same braki. Nie wierzyłem w to. Nie wierzyłem. A nie, jeszcze jedna saszetka. Nie, co ja zrobiłem? Przecież jedna jeszcze saszetka. To ja cię kręcę. Dobra, to dajmy z powrotem te karty. Yy, pa, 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 pa. Tak, wszystko jest ok. Jeszcze jedna saszetka. Pomyliło mi się. Ja cię kręcę. Zobaczymy, co jeszcze w tej saszetce. No raczej nie będzie za dobrze. Kapitan yy, Kyle Walker. Legend! Niesamowite Legend Pirlo też nie miałem. Dzień szczęścia po prostu. Dzień szczęścia. Jeszcze raz Dominator Lewandowski, no pięknie. Yy, <laughs> Won Sang Um, Florian Wirtz i Nicola Barella, no nic z tego nie powstrzyma. Pięknie, pięknie Legend. <laughs> Haha, żebyście widzieli moją minę. O, wow, wow. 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 Po prostu wow. Ja. Dobra. Yy, przechodzimy do albumu. Jeszcze, jeszcze przechodzimy do albumu. Wow. Po prostu nie wierzę w to, co się stało. Kurde, gdzie te karty mi tu? Dobra, jedynka jest tutaj. Kurde, przepraszam was za to, bo tutaj, kurde, ten album. Ja nie mam prosto albumu z kolekcji, tylko jakiś tam stary inny wyciągnąłem. Wow. Druga rarka. I jeszcze do tego Invincible. Eee, Tylko dziwne, że to ma ta karta srebrne, a tył ma i tak złoty. Dziwne. Lepiej by mogli to zrobić. No ale co, nie, nie zmienię tego. Wow, no jak to pięknie teraz wygląda. Jeszcze do Legend trzeba przejść. Legend, Legend. Karty Legend. Stałą część y, sam y, włożę, bo nie będę was zanudzał. No i Pirlo. Y, dwadzieścia pięć, sześć, siedem. Jest to pod Sergio Aguero. Wow, to jest czwarta moja karta Legend. Jeszcze jedna The Best Messi. Po prostu niesamowite. I tutaj jest dwa tysiące szesnaście, nie miałem. dwa tysiące szesnaście. Wow, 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 wow. Niesamowite. No i to koniec tego odcinka. Na